Siemano czołgiści, ja właśnie jestem teraz na wykopkach, tak, jestem na wykopkach. Z 10 minut temu właśnie przyszłem na wykopki, bo one trwają już od wczoraj. Tak, trwają już od wczoraj wykopki, od 8 do... To nie jest tak, że my zbieramy tam 24 godziny ten, tylko dzisiaj odnowiliśmy też zbieranie ziemniaków. Ja sobie tam pogadam, nie wiem, może z minutę tutaj, a wtedy tam pokażę wam tam po prostu te pole ziemniaków jak ten, ale powiem wam to, że raz na jakiś tam czas, może raz na rok będę kurde robił jakieś tam po prostu filmy z wykopek, bo to fajnie się po prostu wtedy nagrywa i montuje. Ja jestem właśnie teraz akurat w aucie, sobie siedzę, a tam za chwilę pokażę wam, albo pokażę wam też przez okno, bo ten jak wyglądają te wykopki, a potem wyjdę i zobaczycie, jak to się zbiera kopaczką dwurzędową, taką dwurzędówką, do naprawdę stawcie łapkę w górę. I naprawdę to będzie taki pierwszy tego typu film na kanale o wocie też, ale ja mówię, ja mam kanał gamingowo-vlogowy i tylko o wocie, ale może raz na, mówię, 12 miesięcy będę nagrywał takie filmy rolnicze. No to zobaczycie za chwilę te wykopki przez okno, a wtedy wyjdę i wam pokażę, jak to wygląda. No i powiem wam, że chyba ten film będę miał fajną nazwę, bo wykopki u czołgisty, tak, wykopki u czołgisty, powiem wam dlaczego. Bo dlatego, bo jestem graczem WOTA już od 2013 roku, a na konsoli zacząłem grać w 2014 i dlatego to nazwę, bo to będzie taki jedyny w rodzaju u mnie film po prostu z kontentu rolniczego, będzie raz na rok się pojawiał, bo powiem wam, że wykopki u czołgisty, bo mówiłem wam na początku, bo jestem graczem WOTA, będą wykopki u czołgisty. Normalnie za chwilę wam pokażę, jak to wygląda po prostu od zewnątrz, te zbieranie ziemniaków, tak, wykopki, to naprawdę powiem wam, że jaram się tak tym filmem, wykopki u czołgisty, to naprawdę zobaczycie, jak to wygląda, bo tam mówiłem, jest do Ursusa 360 podczepiona dwurzędowa po prostu kopaczka, tak dwurzędowa zbierarka ziemniaków, tak powiem wam to, że Naprawdę zostawcie pod tym filmem naprawdę z 10 albo z 30 łapek, bo to będzie ciekawe filmy. Będę nagrywał tak raz na ileś tam miesięcy z tego kontentu, bo trochę czołgista musi też ponagrywać na dworzu, żeby był taki fajny content. To widzimy się naprawdę już tam za chwilę i życzę miłego oglądania wykopek u czołgisty. Naprawdę, czołgiem.
Ryan Little.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, And on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.
No i właśnie już przyszłem z wykopek, tam jeszcze zbierają, jeszcze z dwa rzędy będą zbierali i potem przyjdą i będziemy tam jechali tam nad jezioro potem. I powiem wam to, że mam nadzieję, że taki film się spodobał, czołgiści, tak, bo powiem wam to, że chciałem sobie nagrać film z wykopek, żeby było coś fajnego na moim kanale, bo i tak nagrywam filmy na zapas, bo jeszcze będę chciał wrzucić film o mapie El Halów jutro albo we wtorek, ale mam nadzieję, że taki film z wykopek, drodzy czołgiści, wam się spodobał i naprawdę zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmem i subskrypcję z dzwoneczkiem i pozytywny komentarz. No i co, ja się wami będę żegnał, to był taki film z wykopek czołgisty. Ja się z wami będę żegnał, tak z wami będę się żegnał.
Your instincts walk around confident that your shit stinks, leave you marking them.
Do usłyszenia. Czołem.
And you can't be bargained with. Shit's so
Butter, but they selling you margarine. Don't buy it. Keep trying. Save your strength for what you've been eyeing. Both eyes open, patches ain't pirate. Caribbean dreams are unseen, but I digress into the